Cześć! Ten telewizor za mną to sześćdziesięciopięciocalowy T C L C osiem K i wiecie co? Moim zdaniem to jest jeden z najciekawszych telewizorów premium na rynku. Już tłumaczę dlaczego. Pierwsza rzecz, to już sami zwróciliście pewnie uwagę, super cienkie ramki. Ekran praktycznie wtapia się w ścianę, no ale to dopiero początek. Tu jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt stref lokalnego wygaszania, co oznacza naprawdę dobry kontrast. Do tego matryca Q D Mini L E D, co potencjał na wysoką jasność i na bardzo dobre kolory. I zgadza się, szczytowa jasność nawet cztery i pół tysiąca nitów. No oznacza to, że wszystkie treści H D R na tym będą wyglądać po prostu przepięknie. Ale ja dalej nie skończyłem. stuczterdziestoczterohercowa matryca, która po obniżeniu rozdzielczości nawet może być pracować w dwustu osiemdziesięciu ośmiu hercach. No dla graczy to jest prawdziwa gratka, bo to oznacza, że to jest telewizor praktycznie klasy e-sportowej. A ja dalej nie skończyłem. Tu jest dźwięk Bang and Olufsen. Oczywiście nie zastąpi potężnego soundbara czy kina domowego, ale do niektórych telewizorów wręcz trzeba kupić soundbar. Ten brzmi naprawdę dobrze. Wady? No na siłę znalazłem jedną. Tylko dwa z czterech złącz H D M I dwa jeden pracuje w pełnej przepustowości, więc jak chcecie podłączyć bardzo dużo nowych konsol, no to będzie niewygodnie. Tylko że tak, ta jasność, te kolory, ta jakość obrazu, ten dźwięk, ten wygląd, to wszystko. Wiecie, ile kosztuje? Między siedem a osiem tysięcy złotych. Nie ma drugiej takiej oferty, jeśli chodzi o takie parametry techniczne, taki wygląd, takie wyposażenie i taką cenę. To być może jest nowy król premium. Nie dlatego, że jest absolutnie topowy, ale dlatego, że jest jednym z najlepszych, ale wyjątkowo uczciwie wyceniony.